Siema, siema. Dawno nic nie było, więc coś postanowiłem nagrać. Widzicie, Fiacik stoi przykryty. Udało mi się kupić brakujące elementy, te do tych drzwi, jeszcze ozdoby wesela. To powinno być chromowane, no ale u mnie ten chrom zeszedł, nie wiem, albo to wymaluję, albo to szukam jakiejś firmy, która mi to wychromuje. Tak samo mam takie do tego, no, odbiegów tutaj, jak jest cały ten panel. Udało mi się to gdzieś dorwać, to jest chyba od Fiata 124. Zobaczę, jak to spasuje do mojego Fiata, więc sobie założę takie. Kupiłem drugą gitarę, na razie sobie to wisi, też kołki urwane. Też ją albo oddam do chromowania, albo niech zostanie na zaś. Parę śrubokrętów sobie kupiłem i kierownica. Muszę ją wyczyścić, zobaczę, w jakim jest stanie. Wszystko za 10 zł kupione, więc myślę, że cena naprawdę super. Wyczyszczę to, zobaczę, jak to będzie wyglądać. Tak samo udało mi się zdobyć nagrzewnicę kompletną do 125. Zaworek jest w fajnym stanie. Nie wiem, czy tutaj chyba nie będę musiał inne uszczelki wymienić, ale to zobaczę. Będę chciał to wymienić, jak będę miał chwilę czasu. Tak samo tutaj jest olej do pick-upa i do tego białego będę wymieniał. Nie będę wam reklamował, co to za olej. I tak samo udało mi się kupić, tylko mam w aucie, ten nowy króciec. Będę chciał wymienić w tym białym. Ktoś to wystawił, znajomy z Motopasji wystawił takie repliki, więc wymienię sobie u siebie. Oczywiście wam pokażę, jak to wymieniam. Nawet nie wiem, jak się wziąć za to, żeby to odkręcić. To jest wkręcane na gwincie, więc będziemy widzieć. Na chwilę obecną odpalam Fiata, wyjeżdżam Fiatem. Będę musiał go i tak zagrzać, żeby się zagrzał, żeby olej spuścić. I będę musiał ogarnąć tutaj w garażu, bo jest syf po tych remontach. I będę szykował Fiaty po prostu do zimowania, nie? Bo już sezon zakończony, zlotów nie będzie. Więc tylko zostaje powymieniać oleje. W skrzyni zobaczę, jak tam oleje wyglądają w mostach. No i tyle. I na razie będą zimować. Dobra, biorę się, wyjeżdżam tym Fiaciorem i pick-upem. Najpierw wymienię w pick-upie olej, potem w białym, bo biały już zostanie na podnośniku, więc bierzemy się do dzieła. Dobra, akumulator sobie przełożyłem. Olej sprawdziłem, olej jest.
Więc spróbujemy odpalić go. Oczywiście w środku syf po naszym zlocie w Dąbrowie, naklejka, smycz. No ale to nieważne. Podpompujemy go dwa razy pedałem. Ssanie. I kręcimy. O, paliwo zeszło z gaźnika chyba. No i odpalił ładnie. Nie chodzi. Patrz, jakie mam jaja wskaźnikiem. Wskaźnik nie chodzi. Zrobię tak. Wskaźnik chodzi. Dobra, fiacior niech sobie chodzi, grzeje się, zaraz nim wyjeżdżam. Muszę tym szrotem BM-ką wyjechać, żeby sobie to na podnośnik wrzucić i będziemy wymieniać olej. Jak widzicie, biały się grzeje. Zobaczymy, jak z tym będzie z odpaleniem. Czy akumulator w ogóle trzyma. Ten tani grama oleju nie bierze, więc ani nie sprawdzam. Zapłon. Pedałem dwa razy. Akumulator ma siłę, ale słabo. No i odpalił ładnie. Też niech się grzeje. Zaraz nim wyjeżdżam, muszę tu ogarnąć cały ten syf. Będziemy tak samo olej w nim wymieniać. No, tak sobie chodzi na wolnych, już bez ssania. Troszkę kuleje, może jeszcze jest troszkę zimny, no ale zaraz się tam będzie dogrzewał. Wyjeżdżamy. No, pick-up ma tak dobrze, że ma ssanie automatyczne, więc jest dobrze. Wyjeżdżamy. Trzeba baki zatankować do pełna, bo już rezerwy świecą. No jeszcze chwilę czekam, niech się zagrzeje. Na podnośniku już ustawiony, podnosimy do góry i spuszczamy olej. Dobra.
No i dobra. Widać, że zagrzany. Spuszczamy ten olej. No i dobra, popuściłem sobie korek u góry. Teraz powinienem sobie popuścić filtr, ale jak odkręciłem korek u góry, no to nie powinno ściągnąć mi filtra. I lecimy z tą wodą. Dobrze zagrzany. No i dobra, niech się ścieka. Ja za ten czas wyczyszczę sobie tą kierownicę, co kupiłem. No i kierownica wyczyszczona. Ma tu parę takich wykwitów, no ale to moje ma to samo. Nie ma środka, ale jest środek gdzieś zdobędę. No i patrzcie, taki Janusz biznesu kupuje taką kierownicę, kurde, za 5-10 zł, jak mi się udało. Poświęci jej 15 minut, że tak wygląda i wystawia ją i pisze, że stan idealny za 2-2,5 stówki. Jest biznes? Jest biznes. No ale u mnie będzie zdobiła ścianę. Dobra, biorę się jeszcze za odkręcanie filtra i będziemy wymieniać dalej ten olej. No i popuściłem sobie trochę filtr. Idzie ładnie w rękach. I tak to wszystko wygląda. Jeszcze się z podstawy musi zlać wszystko. I dobra, niech się to wszystko jeszcze zlewa. Będziemy zakładać nowy filtr i zalewamy to olejem. Jak widzieliście, się trochę się różni ten nowy filtr. Jest troszkę dłuższy, ale myślę, że odrązek nie będzie mi zahaczał. I od razu zobaczyłem następną usterkę. Poduszka pęknięta, więc będę musiał szukać poduszki.
Najlepiej obydwie już wymienię. Jeszcze czekam jeszcze chwilę, niech to ścieknie. Zakręcam korek do miski, zalewam filtr olejowy olejem, zakręcam to, dokręcam przez szmatę, nie kluczem i nalewam nowy olej. Odpalę na pół minuty, żeby się olej rozprowadził. Sprawdzę stan, doleję i po wymianie. Dobra, olej wlany, na miarce mam max, więc odpalam silnik na pół minuty, żeby się olej wszędzie fajnie rozprowadził. I sprawdzę znowu, doleję i będzie git. I olej staram się wymieniać co 10 tysięcy, ale wiadomo, klasykiem tyle się nie zrobi, więc co roku wymieniam olej. Teraz zmieniłem do obydwu, będę lał innej marki olej, bo mi go znajomy nawet polecił, bo nie zostawia nagaru, więc taki leję 15W40. Dobra, palimy i zobaczymy, jaki będzie stan oleju. No i dobra, zgasło. Gasimy silnik, poczekamy, niech olej ścieknie do miski, sprawdzamy stan, dolewamy i pick-up gotowy. Tak jak mówiłem, musiałem dolać troszkę, bo było minimum. Teraz jest pod maksimum, więc zostaje. Nic więcej nie dolewamy. Zobaczymy, czy od razu będzie kontrolka gasła. No jest prawidłowo. Od razu powiem Wam, kultura pracy jest inna, silnika ciszej. Powiem Wam, fajnie, fajnie. Kurde, jak widzicie, na polu już ciemno. Dzisiaj nie zdążę zrobić tego białego, ale to nic, zrobię to za tydzień w sobotę. Połączę te filmiki i będzie troszkę więcej materiału. Fajnie, dobra. I tak widzicie, tak to jest z klasykami. Robisz jedno, a zaraz ci wyjdzie drugie do naprawy. W tym wypadku wyszło, że będzie trzeba poduszki wymienić. Tam jest też moja wina, bo nie miałem poduszek, założyłem od dużego Fiata i ona nie wytrzymała. Ale zamówię takie, jakie mają być dwie i będzie tak, jak ma być, jak fabryka wypuściła. Na dzisiaj kończę. Trzymajcie się. Siema, siema. Lecimy dalej z wymianą poduszek i oleju w białym. Udało mi się kupić poduszki.
Myślę, że powinny pasować. No zobaczymy, odkręcam łapy i będziemy patrzeć. Tu jeszcze jest ten króciec, co wam mówiłem, że będę chciał wymienić w białym od wody. Myślę, że jakoś się to odkręci. To działamy. No i poduszki już zdemontowane. Silnik na razie podwieszony na podnośniku. Widać nawet po tej, że jest troszkę już nawet naciągnięta. Różnić się nie różni. Wysokość jest praktycznie to samo. Więc myślę, że to będzie to. Niby pisało Fiat 121, 132, więc to musi być to. To była od normalnego Fiata założona i po prostu nie wytrzymała i pękła, ale jak już wymieniam, to wymieniam obydwie, nie tylko jedną. I będzie tak jak ma być i pika będzie gotowy. Trzy dychy za taką poduszkę to nie pieniądze, lepiej wymienić. I jest z głowy. Ta na śmieci, ta na regał, bo się jeszcze może przydać. I zakładamy nowe. No i poduszki zamontowane. Obydwie na gotowo. Więc jest git, wszystko oczywiście upoprane. No ale to standard. Dobra, Fiat idzie na dół. Ładna pogoda, więc niech siedzi na słonku. Odpalam białego. Jadę zrobię jakąś rundkę po okolicy, się olej zagrzał. Będziemy wymieniać w białym. Idziemy na CPN, zatankujemy trochę paliwa i zagrzejemy troszeczkę ten olej. Jak widzicie, Fiat już rozgrzany. Byłem u znajomego, u Kuby. Troszeczkę pojeździłem, więc silnik jest już rozgrzany. Przygotowane wszystko, bierzemy się za spuszczanie. Jestem nawet zadowolony, bo bardzo tutaj nie jest wszystko usmolone olejem, więc jest ok. Spuszczam olej i będziemy się brali za odkręcanie tego filtra. To jest trochę gorzej, bo jest mniej miejsca, no ale jakoś go tam dopadniemy. Bardzo jak odkręcę filtr, podokręcam sobie śrubki od kolektora ssącego i robimy wymianę. No i powiem wam, trochę lipa, bo Nie dałem rady swoim kluczem do filtrów odkręcić, bo ja na łańcuszku nie wejdzie po prostu między kolektor a filtr. Musiałem zrobić w nim dziurę i śrubokrętem go popuścić. Powiem wam, że taki plus, że leciutko poszło. Teraz czekam, aż się zleje ten olej z filtra i przez szmatkę sobie go odkręcę. I będziemy dokręcać ten kolektor. Od razu można pompkę paliwa spróbować dokręcić. Wszystko, co jest na wierzchu, dokręcimy. I jak zwykle coś się musi znaleźć jeszcze do roboty. W podłużnicy zauważyłem, że mam wodę. No nie powiem, bo jeździłem po kałuży dzisiaj. Ta woda jest w podłużnicy. Jest bardzo dużo. I muszę wziąć sobie, wywiercić tutaj dziurkę, żeby po prostu to schodziło cała ta woda. Z tej strony nie ma wody, ale też wywiercę dziurkę w razie czego, żeby po prostu ta woda miała gdzie skapywać. Dobra, jak ten olej leci, ja biorę wiertełko i wiercę dziurkę. No i patrzcie, się woda leje. Widzicie? To wszystko jest w podłużnicy. Teraz będzie miał jak uciekać. Jak to wszystko wyschnie, to sobie ino dziurę zabezpieczę czymś, jakimś podkładem, żeby nie była goła blacha, ale przynajmniej będzie teraz woda w podłużnicy. To samo robimy z drugiej strony. Dobra, dziurki se tam zapsikałem. Filtr na wierzchu i powiem wam, niby to wszystko miało być do Fiata, ale różni się tym, że tu są dziurki większe, a tu mniejsze. Filtr OP519, niby do Fiata, no nic, smaruję ino uszczelkę olejem i zakręcam to przez szmatę. Tam sobie już podokręcałem wszystkie te śrubki, co były na wierzchu. Pompka paliwa poszła pół obrotu. Kolektor też tam jest dokręcony, więc nie jest źle. Zakręcam filtr. Jeszcze mam taką kamerkę na kablu, spróbuję wpuścić ją do misy, zobaczyć, czy na smoku nic nie jest przyklejone. Może się uda, jak się nie uda, no to trudno. Zalewam olejem, odpalam na pół minuty i dolewam. Filtr zakręcony, Fiat już na dole. Oczywiście nie popatrzyłem do środka, bo ściągnąć aplikację, więcej reklam, dałem sobie z tym spokój. Więc biorę, wlewam już olej. Wleję, sprawdzę na bagnecie, będzie pełen stan, odpalę go na chwilę, niech pochodzi pół minutki. Gasimy, dolewamy i ma być. No i olej wlany. Na miarce pokazuje max, więc myślę, że będzie.
Zakręcamy korek i odpalimy, zobaczymy, co tam nam będzie pokazywać. Oczywiście tak samo dokręciłem czujnik oleju, bo był lekko popuszczony. O, ciśnienie oleju świeci, ale zgasło ładnie, więc jest wszystko w porządku. Niech pochodzi pół minutki. Sprawdzimy olej, pewnie będzie trzeba dolać do maksa i myślę, że będzie wszystko ok. Niech chwilę pochodzi i sprawdzimy. No i wymiana skończona. Jeszcze musiałem doleć z pół litry to na pewno do poziomu max, więc jest teraz tak jak ma być. Powiem Wam, że słychać po silniku, że od razu ciszej chodzi, więc jestem zadowolony z tej wymiany. Nawet to pykło. Na dzisiaj kończę. Jeszcze mi została nagrzewnica, którą udało mi się kupić. Z zaworkiem, ze wszystkim. Będę chciał ją założyć do tego Fiata, tylko najpierw muszę ją rozebrać, przejrzeć, zobaczyć, czy wentylator chodzi. Jak wszystko będzie w porządku, wezmę się za zakładanie jej. Więc to myślę, że będzie w najbliższym filmiku o Fiatach. Tak samo, tak jak mówiłem, wspominałem, chcę ten króciec wymienić. Tylko nie wiem, jak się za to wziąć, bo to jest wkręcone w aluminium, więc będzie bardzo ciężko to odkręcić. Muszę jakiś patent wymyślić, czy coś tutaj wsadzić, obspawać i próbować to odkręcić. No nie wiem. Naprawdę nie wiem, a chcę to wymienić, bo mój już jest troszkę zżarty. Więc od razu jak będę nagrzewnicę wymieniał, wymienię od razu ten króciec. I jeszcze przy pick-upie będę chciał wymienić puszkę filtra, dlatego że u mnie jest niska, a ta jest wyższa. I myślę, że będzie lepiej to pasować, bo po prostu tu mi o chłodnicę obciera. Tylko muszę po prostu wymalować to najlepiej proszkowo i wtedy będę to zakładał. I muszę nad jakąś odmą pomyśleć przy pick-upie, a to do białego. No ale jak zobaczycie w następnym filmie, wziąłem się za inny projekt na zimę, troszkę mniejszy, bo zmieniam pracę, idę w delegację, więc nie będzie tyle czasu. Więc będę grzebał teraz przy innym projekcie, ale przy Fiatach też coś będę wrzucał czasu do czasu. Oczywiście jak wam się filmiki podobają, to łapka w górę, zostawcie suba. Pozdrawiam was, trzymajcie się, na razie.